Oto odkład zrobiony po rzepaku.
Poczekaj, weź tę ramkę tam. Co to?
Po rzepaku. Matka dana B5. Proszę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 10, 11 ramek warszawskich. Poszerzanych. I tutaj widzę, o, rameczka jeszcze nie odciągnięta. I tu jeszcze odkład robiony z różnych ramek. Warszawski poszerzany, warszawski zwykły. No ale mniejsza z tym. Miód czerp na ostatni. Ale tu już matka nie robi. Jajeczek tu już nie ma na ostatni. Węza dana i miód. Cóż ja im tutaj mogę zrobić? Nic. Dam im jeszcze jedną ramkę węzy w środek. Niech się mamusia buja. Proszę.
Wow.
Ładnie. To żem narobił. Ale jak jest grzeczna pszczoła, to grzeczna. Nawet jedna nie wyszła do góry. Ze mnie pszczelarz jak z kozi dupy trąbka. Ale to jak się robi w rękawicach. Bo mamy tutaj parę takich łobuzów, że można życie stracić. By poszedł bez rękawic i bez ciuchów. Proszę. I ramka waży ze 3 kilo. Sam miód. Aż miło popatrzeć.
Trochę czerwia jest.
Ale to jest tak, tylko sztyka, bo nie ma gdzie. A matka jest od Polbarta. B5, odkład 2014, 5. Jajeczko. A co się będę szczypał? Dam jeszcze jedną ramkę węzy, niech się bujają. Nie wyciągam. Do zobaczenia.